Ja rysuję kościół.
Warsztaty plastyczne w galerii Tak, podobnie jak i samo miejsce, nie są typowymi zajęciami, w czasie których uczy się nowych technik artystycznych. W tych warsztatach udział biorą osoby z dysfunkcją intelektualną, a sztuka, którą tworzą, znana jest na świecie jako nurt ART-BRUT.
Sztuka ART-BRUT charakteryzuje się bardzo spontanicznym sposobem działania, tworzenia, czyli absolutnie są to ludzie, którzy nie skończyli jakichkolwiek szkół artystycznych, a w związku z tym ich sposób tworzenia jest bardzo bezpośredni, bez jakichś kanonów ustalonych dla sztuki współczesnej, czy w ogóle dla, dla sztuki. I to jest bardzo istotny czynnik, emocjonalny czynnik, bezpośredni czynnik tworzenia.
Misją założycieli galerii jest ochrona i promocja kierunku artystycznego, którego jedynym źródłem jest pierwotna i nieodparta potrzeba tworzenia. Najbardziej znanym w Polsce twórcą tego nurtu był Nikifor. W warsztatach swoje zdolności plastyczne doskonalą osoby z zespołem Downa i porażeniem mózgowym. Zajęcia pełnią rolę edukacyjną, ale też terapeutyczną. Podnoszą samoocenę i dają wiarę we własne możliwości.
Są to indywidualności. Na ogół nie poddają się łatwo takiemu formowaniu artystycznemu. Ze względu na upośledzenie umysłowe trudno jest, jest im przekazywać w taki bezpośredni i wyuczony sposób informacje o technikach, o, o nowych nurtach, o innych artystach. Najczęściej znaczy sztuka ART-BRUT to jest sztuka intuicyjna i my staramy się pielęgnować to, co w tych ludziach już jest, nie ingerować w ich sposób postrzegania, sposób tworzenia. Bardziej, nasza praca to jest bardziej pielęgnowanie.
W organizację warsztatów włączył się także między innymi SKOK Stefczyka. Dzięki pomocy finansowej różnych firm podopieczni galerii zyskują szansę na to, aby dzięki sztuce inność stała się atutem, a nie wadą.
Zdobyć sponsorów nietypowej sztuki jest bardzo trudno, ponieważ sztuka nurtu ART-BRUT jest bardziej znana za granicą, a nie jeszcze w Polsce. Nie ma źródeł finansowania typu dotacji unijnych czy dotacji na kulturę.
Artyści biorący udział w poprzednich warsztatach mogą się już pochwalić sukcesami na arenie międzynarodowej.
Udało się znaleźć kogoś rzeczywiście wybitnego. Jest to jedna z naszych podopiecznych Stowarzyszenia Na Tak, Justyna Matysiak. W roku dwa tysiące siódmym na Biennale Sztuki Naiwnej Outsider Art i ART-BRUT w Bratysławie zdobyła Grand Prix. Triennale w Bratysławie odbywa się od lat sześćdziesiątych. Raz na trzy lata z całego świata jest przyznawana nagroda jednemu, jedynemu artyście. I w dwa tysiące siódmym roku nasza podopieczna wysłana tam przez, przez naszą galerię zdobyła właśnie to Grand Prix jako pierwsza Polka w ogóle.
Niektóre prace zadziwiają pomysłem, śmiałością kreski, precyzją połączoną z wyobraźnią. Galeria Tak stara się połączyć nurt ART-BRUT ze sztuką współczesną poprzez organizowanie wspólnych wystaw swoich podopiecznych z profesjonalnymi twórcami.